Jest to nowy obiekt przystosowany do obciążeń pierwszej klasy nośności, tak to my określamy, że można powiedzieć bez ograniczeń, bo konstrukcja na ruch ciężki K R pięć w ciągu drogi krajowej, co myślę, że niezmiernie istotne, piękny obiekt. Tamten most już niestety utracił parametry wytrzymałościowe, był w złym stanie technicznym i praktycznie przy wzrastającym natężeniu ruchu nie stanowił już bezpiecznej przeprawy, która gwarantowałaby przejazd w sposób nieograniczony w ciągu drogi krajowej, a my dostosowujemy drogi krajowe i obiekty na drogach krajowych do tego, żeby można było przejeżdżać pojazdami i ruchem ciężkim. No, obiekt ma przekrój taki dosyć ciekawy, bo są dwa pasy ruchu trzy i pół metrowe, po jednej stronie chodnik, po drugiej stronie ciąg pieszo-rowerowy, więc dostosowany do tendencji, z którą się mierzymy, czyli rozwój tych tak zwanych ścieżek rowerowych będzie dostosowany do tego celu. sto osiemdziesiąt cztery i pół metra, most wy-, wykonany w technologii betonu sprężonego, kablobetonowanego, pięcioprzęsłowa uciąglona belka z betonu C pięćdziesiąt na sześćdziesiąt, tak my to określamy, czyli najwyższe wytrzymałości. Myślę, że będzie długo służył użytkownikom. W okresie realizacji związanej z budową tego tymczasowego obiektu w okresie tam styczeń, kwiecień dwudziestego czwartego roku były dość znaczne rozlewiska na Narwi i to w naturalny sposób nieco wydłużyło okres realizacji.
Była to szybka inwestycja, prawda?
No myślę, że tak, standardowo. No, około dwa lata to jest jednak poważny obiekt. Tak jak powiedziałem, sto osiemdziesiąt pięć metrów obiektu takiego, no, przy pełnych walorach i parametrach użytkowych dla ruchu ciężkiego.
Tak się złożyło, że jest to drugi most, który otwieramy w, w tym roku na, na terenie gminy Wizna. Przeprawa jest niezwykle ważna, gdyż głównym obciążeniem dla nas, dla mieszkańców Wizny jest to osobi- oczywiście ruch osobowy poruszających się mieszkańców w kierunku stolicy województwa, czyli Białegostoku. Natomiast jeszcze ważniejszy wydaje mi się ruch rolniczy w sezonie letnim, kiedy to nasi rolnicy z terenu gminy Wizna, ale także dalej położonych gmin tą przeprawą zbierają, transportują urobek z łąk po drugiej stronie rzeki. Jakby regularnie tędy przyjeżdżałem i widziałem postępy prac. Postępowały one naprawdę sprawnie, <clears throat> bez większych utrudnień. Wykonawca jest bardzo sprawdzony i naprawdę sprawnie to szło. Jeszcze oczywiście dzisiaj został puszczony ruch kołowy mostem. Prace te towarzyszące, które tutaj jeszcze są wokół mostu, na pewno jeszcze kilka miesięcy potrwają. Natomiast myślę, że we względnym terminie wykonawca zakończy pracę.
Umowę na inwestycje podpisaliśmy w kwietniu dwudziestego trzeciego roku. W czerwcu zeszłego roku przerzuciliśmy ruch na most tymczasowy. Także mogę powiedzieć, że inwestycja przebiegała bardzo sprawnie, bo w niecałe półtora roku został rozebrany stary i wybudowany nowy most, tak jak dzisiaj to widzimy. Były pewne utrudnienia. Faktycznie w pierwszym sezonie zimowym mieliśmy bardzo wysoki poziom wody, który nam bardzo utrudnił pracę. Na pewien moment nawet wstrzymane były roboty montażowe, natomiast później w, w drugim sezonie letnim z kolei bardzo niski poziom wody utrudniał nam prowadzenie prac związanych z, z pływaniem barkami po, po rzece. Natomiast mobilizacja nasza, przyspieszenie robót, wydłużenie czasu pracy spowodowało, że udało się ten czas nadrobić. No i tak jak widzimy dzisiaj możemy oddawać most do ruchu. Ogólnie roboty mamy zaplanowane do marca przyszłego roku, natomiast są to roboty rozbiórkowe związane z demontażem przeprawy tymczasowej. Natomiast główne roboty konstrukcyjne związane z nowym mostem są planowane do zakończenia w tym roku. Także na dzisiaj mamy most przekazany do użytkowania, natomiast do końca roku chcemy wykonać pozostałe roboty kolidujące z przeprawą tymczasową, czyli chodniki i ścieżki na dojazdach.